Witajcie! W ostatnim czasie testowałem nowego Samsunga Galaxy S dwadzieścia cztery. Co prawda o tym smartfonie powiedziano już wiele, natomiast muszę dołożyć swoje wrażenia po ponad miesiącu użytkowania. Zapraszam. Samsunga Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra testowałem dość długo, ponieważ ponad miesiąc to jest rzeczywiście spory czas pozwalający na bardzo dokładne poznanie testowego smartfona. Przyznam, że pod wieloma aspektami ten telefon zrobił na mnie niesamowicie duże wrażenie. Oczywiście to jest flagowiec najwyższy tak naprawdę, jeżeli chodzi o pozycję w gamie modelowej Samsunga, także tutaj musi być bardzo dobrze. Ale przyznam, że cieszy mnie to, że Samsung tak stopniowo, stopniowo z kolejną generacją może nie wprowadza takiej dużej rewolucji, ale wprowadza bardzo fajną ewolucję. I w tym telefonie zmieniono parę rzeczy, które w poprzedniku, który bądź co bądź był doskonały, czyli Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra, wprowadzono parę zmian, które sprawiły, że ten telefon może i wygląda podobnie, ale w odbiorze jest trochę inny. Trochę inny i to, tak bym powiedział, in plus. Tak naprawdę, gdybym teraz miał wybierać flagowca z Androidem dla siebie, to pewnie byłby to Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra i zaraz opowiem Wam dlaczego. Na początek musimy sobie poruszyć temat wyglądu, a także wykonania. No i tutaj nasuwa się od razu wniosek, że patrząc z daleka na to urządzenie, na to, jaką ma wyspę z aparatami, na to, że ma ścięte krawędzie na górze i na dole, na to, że z dołu tutaj wysuwa się rysik S Pen, no to w sumie taki S dwadzieścia dwa Ultra, S dwadzieścia trzy Ultra na sterydach i rzeczywiście mogę to potwierdzić. Natomiast uważam, że bardzo ważną zmianą w tym roku, no w sumie wzorem iPhone'a piętnaście Pro, jest to, że ściany boczne pokrywa tutaj korpus tytanowy, chociaż podejrzewam, że to jest raczej jakiś stop metalu powleczony tym tytanem, chyba w iPhone'ie jest podobnie. Natomiast moje wrażenia są dużo lepsze względem poprzednika, bo jak wiecie i przypomnicie sobie moją recenzję S dwadzieścia trzy Ultra, no to tam trochę narzekałem na to, że telefon jest fajnie wykonany, ładnie to wszystko wygląda, ale całokształt psuła taka może i solidna, ale jednak połyskująca aluminiowa ramka, która się bardzo przetłuszczała, brudziła i to po prostu nie wyglądało aż tak estetycznie. Natomiast tutaj zrywamy już z tym, mamy matowy tytan, który jest w dotyku znakomity i to robi naprawdę fajne wrażenie. Natomiast odnoszę takie uczucie, że porównuję sobie ten telefon z moim iPhone'em piętnaście plus, który ma na boku matowe aluminium i w sumie ten tytan w Samsungu jest w dotyku właśnie jak matowe aluminium. Natomiast nie uważam tego za złe rozwiązanie. Ten telefon zawsze wygląda estetycznie, nawet po całym dniu użytkowania ta ramka nie będzie upaćkana, nie będzie cała w odciskach palców, także to mi się naprawdę bardzo podoba. Nie ma co ukrywać, że kolejna bardzo ważna zmiana związana z wykonaniem, a w sumie to w większości z wygodą użytkowania tego smartfona, to fakt, że przód wypełnia w końcu płaski ekran. Dobrze wiecie, że jakiś czas temu była taka moda, jeżeli chodzi o smartfony flagowe i nie tylko, że jednak ten zagięty ekran królował. Natomiast obecnie już się od tego odchodzi. Samsung zdaje się, że w końcu to zauważył i też wersja Ultra w końcu nie ma już tego zagiętego ekranu. Mi się to osobiście bardzo podoba w sumie z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że ramka po lewej i po prawej stronie jest obecnie grubsza, czyli ten telefon robi takie wrażenie jeszcze bardziej pudełkowate. To zawsze bardzo doceniam. I też poprawia to chwyt tego smartfona. Mamy również, wydaje mi się, nieco większe przyciski funkcyjne, czyli do sterowania głośnością oraz przycisk power. One mają doskonale wyczuwalny skok, ale dzięki temu, że są też nieco większe, ten po prostu komfort użytkowania tych przycisków jest moim zdaniem dużo wyższy. Kolejna kwestia to fakt, że skoro nie mamy tego zakrzywienia po lewej i po prawej stronie, no to też niweluje się tutaj efekt powstawania refleksów w tym miejscu na ekranie, także ja tą zmianę naprawdę ponownie bardzo doceniam. Rzeczywiście tutaj widać, że Samsung popracował mocno nad dopieszczeniem wygody użytkowania designu tego smartfona i to wyszło na dobre. Matowa tytanowa ramka to nie jest jedyny fajny materiał wykorzystany do wykonania tego smartfona. Z tyłu, a także z przodu znajduje się tafla szkła Gorilla Glass Armor. I przykładem, który potwierdza wytrzymałość tego materiału, może być fakt, że testowy egzemplarz, który przeszedł już, podejrzewam, przez spokojnie kilka redakcji, raczej oszczędzany nie był. Nie ma na froncie dosłownie żadnego zarysowania, nawet kiedy spoglądam na ten telefon pod światło, także to rzeczywiście robi wrażenie, bo zwykle te poprzednie sample Samsunga, które już po kimś otrzymywałem, raczej były delikatnie z przodu porysowane. Tutaj nie ma tego efektu, także ten ekran jest rzeczywiście bardzo, bardzo wytrzymały. Co więcej, mamy tutaj nowość w postaci tego, że to szkło ma taką specjalną powłokę pozwalającą na to, że kiedy używamy telefonu w jasnym otoczeniu, jest obrócony w stronę okna, w stronę słońca, to te wszelkie takie odbicia, refleksy na tym ekranie są mniej widoczne i to jest różnica może, której przy samym używaniu tego telefonu nie widać, ale kiedy weźmiemy sobie inny telefon, ja porównywałem sobie to z iPhone'em, to ta różnica jest kolosalna i to mi się naprawdę mega podoba i liczę na to, że takie rozwiązanie pojawi się także u konkurencji Samsunga. W temacie bezpieczeństwa powiem o tym, że chyba każdy wie o tym, że flagowce Samsunga już od dłuższego czasu słyną z tego, że w ekranie mają zabudowany dosłownie fantastycznie działający czytnik linii papilarnych. No i tak samo jest oczywiście w Galaxy S dwadzieścia cztery.
Po pierwsze, skaner znajduje się na dobrej wysokości, zawsze łatwo możemy do niego sięgnąć kciukiem. Kolejna fajna sprawa to fakt, że ten skaner jest zawsze aktywny, nawet kiedy jest włączony Always on Display. Po prostu przykładamy nasz palec, wręcz musimy musnąć naszym palcem miejsce skanowania i dostajemy się do systemu natychmiastowo. Uważam, że cały czas Samsung trzyma poziom i to jest zdecydowanie najszybciej działający czytnik, jeżeli chodzi o flagowe smartfony. Opcjonalnie możemy wykorzystać rozpoznawanie twarzy bazujące na kamerce do selfie. Do działania tej metody także nie mam raczej większego zastrzeżenia, po prostu to pracuje w porządku i szybko. Samsunga Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra zaopatrzono oczywiście w głośniki stereo, które są po prostu fantastyczne. Natomiast powiem o tym, że nieco tutaj brakuje pewnego aspektu, ale to za chwilę. Mamy dobre poziomy głośności, ten telefon gra zawsze bardzo donośnie, bardzo czysto na każdym poziomie głośności. Ten dźwięk jest taki fajny, soczysty, przyjemny, a także słuchanie muzyki czy też oglądanie filmów na tym telefonie będzie czystą przyjemnością. Wydaje mi się, że w tym roku mamy nieco więcej takiego podbicia basu, nieco więcej właśnie soczystości, z tym, że to jeszcze nie będzie poziom iPhone'a, ale tak czy siak te głośniki oceniam jako znakomite. Dostajemy tutaj na pokładzie Dolby Atmos, a to oznacza, że przy użyciu ustawień systemowych możemy wybrać zdefiniowane ustawienia dźwięku. Natomiast znajduje się tu również prosty equalizer, także każdy dźwięk dopasuje pod własne preferencje. Co jeszcze fajne, to to, że ten telefon ma dobrą wibrację haptyczną, a to potęguje nasze wrażenie użytkowania telefonu z najwyższej półki. Testujemy dzisiaj flagowego Samsunga, zatem bardzo mocną stroną tego urządzenia jest jego ekran. Mamy tutaj Dynamic AMOLED dwa X, jest to panel L T P O, a to oznacza, że otrzymujemy tutaj adaptacyjne odświeżanie osiągające maksymalnie sto dwadzieścia herców. Zatem wszystkie animacje przewijania na tym ekranie wyglądają wprost bajecznie. Tym razem Samsungowi oberwało się za to, że w ustawieniu żywym ten ekran nie był aż taki nasycony, wręcz, że te kolory się z tego ekranu wylewały, jak to było w poprzednich latach. Mi się wydaje, że to jest akurat in plus, natomiast no, oczywiście każdy ma swoje, swoje podejście do tego. Jeżeli ten tryb żywy w tym telefonie byłby dla kogoś jeszcze za bardzo nasycony, to jest też ustawienie naturalne, gdzie możemy też sobie ręcznie dopasować balansy bieli. Natomiast ja uważam, że właśnie takie nastawy jak są tutaj są mocno in plus. Ja bardzo doceniam, że te kolory nie są aż takie nasycone. Bardziej wydaje mi się, że to jest taka konfiguracja, jaka występuje w iPhone'ie. Kolory są dlatego uważam świetne. Mamy dobre kąty widzenia, przepiękne czernie, wszelkie małe teksty, ikony są bardzo ostre, a to wynika z faktu, że rozdzielczość tego panelu to Q H D plus.
Nie będę również ukrywać, że spore wrażenie robi tutaj maksymalna jasność, ponieważ w piku ten ekran osiąga maksymalnie nawet dwa tysiące sześćset nitów. A to oznacza, że kiedy używamy tego telefonu na zewnątrz, w słońcu, wszystko jest super widoczne, super czytelne i to jest kolejna mocna strona tego ekranu. Mamy też nowość w postaci Always On Display, które wzorem iPhone'a może pokazywać taką wygaszoną naszą tapetę. Mi się to również podoba, natomiast gdyby komuś to przeszkadzało, zawsze możemy to wyłączyć i wtedy otrzymujemy Always On Display taki jak był na poprzednich Samsungach. Czy wpływa ta nowa funkcja na energię, czy jest takie większe zapotrzebowanie na energię? Powiedziałbym, że raczej nie. Być może tak procentowo troszeczkę więcej, ale szczerze nie jest to odczuwalne, bo bateria w tym telefonie wymiata, o czym jeszcze za chwilę opowiem. Wspomnę jeszcze o tym, że ten ekran ma wsparcie H D R dziesięć plus. No to jak to jest z tą baterią? Ten telefon, tak jak już zresztą powiedziałem, wymiata. Mamy tutaj pięć tysięcy miliamperogodzin, czyli taka sama pojemność jak w Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra. Jeżeli sobie przypomnicie moją recenzję poprzednika S dwadzieścia cztery Ultra, to tam, tamto urządzenie bardzo mocno chwaliłem za to, jak jest zoptymalizowane, za to, jak działa bateria. I tutaj moje wrażenia są podobne. Być może dlatego, że mamy tutaj kolejną generację bardzo udanego Snapdragona. W S dwadzieścia trzy Ultra był Snap osiem Gen dwa, tutaj mamy Gen trzy i możemy spokojnie uzyskać wyniki takie jak sześć, a nawet dziewięć godzin pracy na ekranie, co przy flagowcu o tej specyfikacji robi fantastyczne wrażenie. W tym urządzeniu występuje naturalnie ładowanie indukcyjne, ładowanie zwrotne. Mamy też ładowanie przewodowe osiągające maksymalnie czterdzieści pięć watów. To akurat może zbytnio nie porywać. Samsung mówi o tym, że w trzydzieści minut osiągniemy tutaj sześćdziesiąt pięć procent naładowania. To jest wystarczające, a jednak ta wyższa moc mocno tej baterii obciążać po prostu nie będzie. Co trochę nie przystoi, co już zresztą jest z nami od dłuższego czasu, to fakt, że w zestawie nie ma ładowarki. To jest trochę takie dziwne tłumaczenie ekologią i tak dalej, natomiast pewnie chodzi o oszczędności, ale to każdy doskonale wie, także nie będę się tutaj mocno powtarzać. Jako plus zaliczę to, że mamy tutaj w ustawieniach trzy tryby pracy baterii, czyli podstawowy. I w tym chodzi o to, że kiedy telefon osiągnie sto procent, bateria nie będzie utrzymywana na tym procencie, tylko zejdzie do dziewięćdziesięciu pięciu procent, a następnie zostanie ponownie naładowana do stu procent. Mamy też tryb adaptacyjny, czyli on uczy się naszego stylu użytkowania i na tej podstawie dopasowuje ładowanie tak, żeby baterię oszczędzać. No i też mamy ustawienie, można powiedzieć, takie maksymalne, tak jest ono nazwane, i w tym ustawieniu bateria będzie ładowana tylko do osiemdziesięciu procent. Tego Samsunga napędza bardzo wydajny układ, mianowicie Snap osiem Gen trzy. Mamy tutaj dwanaście gigabajtów RAMu, a wbudowana pamięć to bardzo szybkie U F S cztery zero. Oczywiście, jeżeli chodzi o łączność, niczego tutaj nie brakuje. Mamy flagowca, zatem nie będę się tutaj powtarzać o tym, że mamy N F C czy Bluetootha, bo to każdy doskonale wie. Natomiast wspomnę o tym, że działanie tego smartfona zrobiło na mnie kolosalne wrażenie. Oczywiście wiemy, że S dwadzieścia trzy Ultra działał dobrze, natomiast tutaj też jest fantastycznie. Wszystkie animacje wyglądają świetnie, każda aplikacja odpala się natychmiastowo, nie musimy na cokolwiek czekać. Co więcej, to urządzenie pod obciążeniem mocno się nie nagrzewa, więc to jest kolejny bardzo fajny atut. Chyba nie ma takiego zadania, które by sprawiło, że ten telefon złapałby zadyszkę, także no, ja jestem tutaj pod naprawdę, naprawdę dużym wrażeniem. W tym roku jednak Samsung nie stawia na marketingowe mówienie o tym, że macie tutaj procesor dużo szybszy, że macie ekran dużo lepszy, że macie tytanową obudowę. To wiemy, Samsung też to komunikuje, natomiast cała, można powiedzieć, taka machina marketingowa była oparta o funkcję Galaxy A I, czyli można powiedzieć, że ten telefon ma taki zestaw funkcji, które są rzeczywiście inteligentne, <laughs> można powiedzieć. Mamy tą zaimplementowaną sztuczną inteligencję. I to było takie w sumie ciekawe zagranie, bo weszły cała generacja S dwadzieścia cztery i w sumie, okej, nie była to rewolucja, była to bardziej ewolucja, ale cała ta dźwignia marketingowa była oparta o funkcję Galaxy A I, które de facto mają już starsze flipy, starsze foldy, seria S dwadzieścia trzy i z tym nie było żadnego problemu, jak się okazuje. I też Samsung jeszcze nie komunikuje, od kiedy ta funkcja będzie płatna, bo chodzą takie pogłoski, że ta funkcja niestety nie będzie darmowa przez dłuższy czas i potem trzeba będzie za nią płacić, natomiast tutaj jeszcze ostatecznego komunikatu nie ma, dlatego o tym mocno nie będę mówił. Natomiast samo Galaxy A I myślę, że dobrze znacie, bo już w wielu materiałach o tym mówiono, także też ja się nie chcę powtarzać, ale opowiem o tym, jakie funkcje zrobiły na mnie na tyle duże wrażenie, że sam z tego korzystałem. Pierwsza kwestia to dość dobrze działające usuwanie obiektów ze zdjęcia. Wiadomo, czasem się to pomyli, czasem wyjdzie tam coś rozmazane, nie do końca udane, ale wydaje mi się, że działa to i tak bardzo dobrze. Mamy też fajną funkcję, która na uprzednio wykonanym zdjęciu, kiedy je sobie obrócimy, bo wyszło krzywe czy coś, to dorobi nam fragment zdjęcia i to jest też świetne i działa bardzo dobrze. Kolejna fajna funkcja, która mi się bardzo spodobała, to takie podsumowanie artykułu, który czytamy, z tym, że to działa z tego co wiem tylko w przeglądarce Samsunga, taki drobny minus. I ostatnia fajna rzecz, która robi na mnie tutaj Takie przyzwoite wrażenie, muszę powiedzieć, bo z tego też korzystałem, to to, że w dowolnym miejscu, gdzie się znajdujemy w systemie, dowolną rzecz, jaką przeglądamy, naciskamy sobie dłużej przycisk Home i od razu mamy wyszukiwanie Google'a. Zaznaczamy sobie jakąś ikonkę, jakiś napis, cokolwiek, co na ekranie jest i to w wyszukiwarce Google'a jest wyszukiwane, także to jest taki fajny zestaw funkcji, który rzeczywiście to używanie smartfona wprowadza, można powiedzieć, na taki wyższy level. Skoro testujemy dzisiaj flagowca, to oczywiście ważnym elementem tego telefonu jest jego aparat. I w wypadku Samsunga muszę przyznać, że jest tutaj o czym opowiadać, natomiast pozwólcie, że nie będę Was zanudzać specyfikacją, bo tak naprawdę możecie to sobie znaleźć w sieci. Też podejrzewam, że już wiele recenzji tego sprzętu oglądaliście, dlatego nie ma to zupełnie sensu. Wspomnę o tym, że ta specyfikacja wygląda z grubsza podobnie do Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra, no i tutaj chyba nie ma żadnego zaskoczenia. Samsung już nas przyzwyczaił do tego, że lubią takie kosmetyczne odświeżanie, delikatną ewolucję, natomiast jest pewna zmiana, która wzbudziła, kiedy pojawiły się plotki na temat tego modelu, pewne różne komentarze. Chodzi o to, że obiektyw telezoom mający dziesięciokrotne powiększenie optyczne zastąpiono obiektywem, który ma pięciokrotne powiększenie optyczne, ma niższą wartość przysłony, zatem też jest jaśniejszy i co więcej ma pięćdziesiąt megapikseli. Musimy się w tym miejscu zastanowić, czy takie podejście Samsunga to jest dobre rozwiązanie, czy to był dobry pomysł, czy może powiedzmy taka opcja trochę z czapy. Ja muszę przyznać, że podchodzę do tego dość optymistycznie, bo tak naprawdę korzystanie z zoomu optycznego dziesięciokrotnego nie było zbyt częste. Ja przynajmniej kiedy używałem czy to S dwadzieścia trzy Ultra, czy to właśnie S dwadzieścia cztery Ultra, rzadko korzystałem z tego dziesięciokrotnego powiększenia i wydaje mi się, że dużo bardziej takim właśnie optycznym powiększeniem użytecznym jest pięciokrotne powiększenie, a tutaj też zwróćcie uwagę na to, że zyskujemy dzięki temu też obiektyw jaśniejszy, no i też mający pięćdziesiąt megapikseli, zatem te zdjęcia są naprawdę bardzo, bardzo szczegółowe, a powiększenie dziesięciokrotne, które korzysta tutaj też z softu, z obiektywów, myślę, że wygląda w tym telefonie dość dobrze i tego optycznego dziesięciokrotnego powiększenia tak naprawdę wcale nie brakuje. W Samsungu Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra wykonywane zdjęcia są po prostu znakomite i tutaj, żeby doszukać się jakiejś wady, Muszę naprawdę mocno tego poszukać, tego aspektu, bo wykonywane zdjęcia są na tyle dobre, że ja tutaj nie widzę jakiegoś może dużego pola do poprawy i jedynie w pewnym aspekcie, o czym zaraz Wam opowiem. Na temat zdjęć w ciągu dnia muszę przyznać, że są one bardzo szczegółowe, do tego automatyka radzi sobie tutaj znakomicie. Kolorystyka co prawda jest taka samsungowa, czyli te kolory są takie dosyć podbite, to akurat nie każdemu przypadnie do gustu. Natomiast ja wychodzę z założenia, że jeżeli chcemy robić takie super naturalnie wyglądające zdjęcia, to raczej nie sięgamy po telefon, tylko sięgamy po jakiś profesjonalny aparat. A tutaj chodzi o to, żeby te zdjęcia wizualnie nam się bardzo podobały. No i w tym wypadku właśnie tak jest, bo te kolory są takie fajne, żywe, podbite i, i te fotografie robią naprawdę, naprawdę fajną robotę. Dobra rozpiętość tonalna, też przyznam to, że mamy fajny poziom spójności kolorystycznej pomiędzy obiektywami, więc to Samsung również dopracował. Jeżeli chodzi o kwestię zoomu, możemy tutaj uzyskać nawet stukrotne powiększenie, nazywane jako Space Zoom, ale wychodzę z założenia, że takie ładne i użyteczne zdjęcia wychodzą maksymalnie do dziesięciokrotnego powiększenia, a w jasnym otoczeniu, w dobrym świetle do trzydziestokrotnego powiększenia. Potem już są one takie dosyć ziarniste, natomiast samo to, że tym telefonem możemy wykonać aż takie powiększenie, robi tutaj kolosalne wrażenie cały czas, bo tak naprawdę Space Zoom jest z nami od roku dwa tysiące dwudziestego, a to cały czas robi bardzo pozytywne wrażenie. No dobrze, ale mówiłem o tym, że występuje tutaj pewne pole do poprawy i tyczy się to obiektywu, który ma kąt szeroki. Mamy tutaj dwanaście megapikseli, oczywiście jasność jest w porządku, ten obiektyw ma też autofokus, także to jest kolejna dodatkowa fajna sprawa. Natomiast uważam, że jeżeli Samsung już serwuje nam tak dopracowany zoom, tak dopracowany obiektyw główny mający dwieście megapikseli, to jednak fajnie by było, gdyby ten kąt szeroki był nieco bardziej szczegółowy, bo do kąta widzenia raczej nie można mieć tutaj zastrzeżeń, nie ma jakiegoś rozmycia na krawędziach, wszystko zdaje się być fajnie wyostrzone. To jednak miło by było, gdybyśmy otrzymali nieco lepsze szczegóły, bo mamy tylko dwanaście megapikseli, a takie powiedzmy pięćdziesiąt megapikseli, które występuje w niektórych telefonach, byłoby tutaj optymalnym rozwiązaniem. Natomiast jeszcze raz to podkreślę, to nie jest tak, że dla mnie to jest jakaś duża wada, tylko bardziej taka rzecz, którą Samsung może w przyszłości dopracować. Na koniec oczywiście moje podsumowanie. Jak oceniam Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra w sumie z perspektywy czasu, bo testowałem to urządzenie ponad miesiąc, minęło prawie pół roku od jego premiery. No i przyznam, że Samsung trzyma fason, bo cały czas to jest chyba najlepszy flagowiec, jaki jest na rynku. Mamy oczywiście OnePlusa dwanaście, Honora, które są też bardzo dobrymi telefonami, natomiast Samsung, tak można powiedzieć ogólnie, sumarycznie, Sumując sobie wszystkie za i przeciw, wypada fantastycznie po prostu, mimo wysokiej ceny. Tutaj nie ma też co ukrywać. Fantastyczne wykonanie, które w końcu jest dopracowane, jeżeli chodzi o ramkę. Bajecznie dobry, w końcu płaski ekran, super działanie systemu, świetnie zoptymalizowana bateria, fantastyczny aparat. I tych wad tutaj tak naprawdę nie ma. Ja szczerze nie mam się do czego przyczepić. Może, no może brakuje wyższej mocy ładowania, są jakieś tam szczegóły do poprawy, ale Samsung naprawdę, naprawdę trzyma poziom. I szczerze, gdybym nie był tak, można powiedzieć, mocno w ekosystemie Apple, to byłby właśnie mój telefon, bo gdybym miał kupować flagowce z Androidem, to raczej postawiłbym właśnie na S dwadzieścia cztery Ultra, który zrobił na mnie kolosalnie dobre wrażenie. A też doliczając do tego funkcję Galaxy A I, których próżno szukać jeszcze w iPhone'ie, podobno będą, ale zobaczymy, w sensie coś na wzór, zobaczymy jak to będzie, no to tak ogólnie, sumarycznie ten telefon po prostu wymiata. Dziękuję Wam za obejrzenie, zapraszam do komentowania, zapraszam do polajkowania tego filmu, jeżeli Wam się podobało. Oczywiście w opisie są umieszczone linki afiliacyjne do Ceneo, jeżeli macie chwilkę, polecam kliknąć. Ja mam z tego niewiele, niewielką prowizję i po prostu tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie jeszcze raz i no co, do zobaczenia w kolejnym odcinku.